Przywiązała do siebie Poniatowskiego na niemal trzydzieści lat.
trzydzieści lat.
Kim była ta Grabowska? Całkowitym przeciwieństwem Katarzyny Wielkiej. O ile Katarzyna Wielka miała taką średnią urodę, o tyle Grabowska była pięknością.
Urodę
I tutaj w odróżnieniu od Katarzyny, która była wykształcona bardzo, ta miała tylko tak zwane wykształcenie domowe. Na dodatek była bardzo chciwa, bardzo zaborcza, bardzo despotyczna. Do tego poszło później przekupstwo. Bardzo złośliwa, bardzo zazdrosna o y, wpływy. No, aż dziw y, bierze, że taka kobieta po Katarzynie stała się jego mm, towarzyszką łoża. Ale z drugiej strony, przez tyle lat, ale z drugiej strony ona posiadała niesamowitą umiejętność, umiejętność czekania.
przez tyle lat.
Zawsze utuliła tę jego głowinę, jak to ona mówiła, na swoim łonie, bo jej się to opłaciło.